Próbujemy. Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na e, test urządzenia wspomagającego rozruch marki Topdon, model JumpSurge J S dwa tysiące. Zapraszam. Dobrze, słuchajcie, dostałem propozycję przetestowania takiego sprzętu bezpośrednio od marki Topdon. Nigdy czegoś takiego nie testowałem na moim kanale, a akurat mam auto, gdzieś tam mam jakieś warunki, żeby to sprawdzić. Nie mam też takiego urządzenia, także chętnie się skusiłem, żeby pokazać Wam i sam się przekonać, jak to działa. Mamy tutaj sprzęt firmy Topdon, model JumpSurge J S dwa tysiące. Są jeszcze, jest tam model chyba tysiąc dwieście i trzy tysiące, to jest, że tak powiem, środkowy. Jego cena na stronie producenta to około sto dolarów, natomiast widziałem, że też można dostać na Amazonie nawet za osiemdziesiąt pięć dolarów. Dobra, może tak, otwórzmy to sobie, zobaczymy, co jest w środku, jak sprzęt wygląda i powiem Wam oczywiście troszeczkę o parametrach. No i dobra, oto na, nasz zestaw. E, urządzenie przychodzi w takiej fajnej, w takim fajnym etui, bardziej nawet walizeczce, ponieważ od góry mamy tutaj taki e, uchwyt do złapania materiałowy, zamykany na zamek dwu, z dwóch stron. W środku no solidne, sztywne to jest, mieści nam się tutaj wszystko oczywiście e, to, co widzicie w kadrze. Oprócz samego urządzenia kabel do ładowania, jest to kabel U S B C, bardzo dobrze, no w tych czasach to już U S B C powinno być standardem, nie bawić się w żadne mikro U S B. E, trzeba zauważyć, że nie ma końcówki ładującej, ładowarki tak zwanej, jak to mówimy. No, generalnie w tych czasach no, <laughs> każdy, kto ma smartfona, powinien mieć tą końcówkę, więc nie jest to żadnym problemem. Teraz już nawet do najdroższych smartfonów potrafią nie dodawać tej końcówki. No i oczywiście nasze klemy z tą końcówką, z wtyczką, którą podłączamy tutaj bezpośrednio do naszego startera i mamy tutaj też funkcję diody, przycisk, ale o tym za chwilę. Zobaczmy sobie, jak wygląda samo urządzenie. Słuchajcie, urządzenie smukłe, naprawdę fajne, nie, <laughs> oczywiście nie zmieści się do kieszeni niczym jakiś zwykły przenośny powerbank, powerbank nie ma szans, ale generalnie wrzucimy je sobie na wagę, żeby pokazać Wam, ile to mniej więcej waży. Kieszeń, tak jak mówię, odpada, ale schowek samochodu jak najbardziej. Myślę, że każdy schowek auta osobowego to zmieści bez problemu. Po prostu zważmy to sobie, samo urządzenie siedemset dwadzieścia gramów w zaokrągleniu i zestaw klemów, no kilogram, no naprawdę malutko, nie jest to dużo. Dobra, teraz tak, zobaczmy sobie, jak wygląda już sam starter, że tak powiem. Generalnie urządzenie wykonane bardzo solidnie, powiem Wam, z tego co widziałem w opisie producenta jest to A B S, dookoła jest cały ogumowany i ma też I P sześćdziesiąt cztery, więc jest odporny na zachlapania, pył i takie jakieś podstawowe upadki pewnie dzięki tej gumie. Dobra, wskaźnik ładowania. Urządzenie początkowo przyszło naładowane w siedemdziesięciu pięciu procentach, ja już je sobie doładowałem na maksa, w celach testów oczywiście. Potem też postaram się rozładować i powiedzieć Wam, ile się ładuje do pełna. Klikniemy raz, pojawia nam się stan naładowania, czterodiodowy dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć i sto procent. Natomiast tutaj od dołu, może już zauważy-, zauważyliście, mamy latarkę. Odpalamy ją przez przytrzymanie przycisku power. Przytrzymamy około trzy sekundy, zapala się latarka.
No, akurat super sprawa, bo wiadomo, że często grzebiemy przy akumulatorze gdzieś z rana, gdzie się rozładował i wtedy to się przyda. Kolejne jednokrotne naciśnięcie odpala taki jakby stroboskop. Jeszcze kolejne, to jest z tego co widzę sygnał S O S i kolejne już dezaktywuje nam latarkę. Dobra, lecimy dalej po kolei. Tutaj będziemy mieli różne porty pod takimi gumowymi zaślepkami. I tutaj mamy, że tak powiem, główny port. Ciężko jest mi tutaj przeostrzyć, żeście widzieli. Engine start mamy tutaj. Potem mamy output jedynkę i dwójkę. Otwórzmy to sobie. No i wygląda to tak. Tutaj mamy oczywiście miejsce, gdzie podłączamy ten nasz zestaw z klemami. To jest tylko do tego, jakby to jest oczywiste. I tutaj mamy dwa U S B. Jedno jest oznaczone na niebiesko, no <laughs> jeśli chodzi o oznaczenie na niebiesko w komputerach, to przeważnie <laughs> oznacza U S B trzy zero, ale tutaj no nie mamy do czynienia z szybkością transmisji danych, tylko jak już to z ładowaniem i tu faktycznie ten niebieski jest oznaczony jako troszeczkę mocniejszy port, bo ma pięć woltów trzy ampery, natomiast drugi port ma pięć woltów dwa przecinek jeden ampera. Co mamy dalej? Tutaj mamy też, tutaj mamy D C out i tutaj mamy między szesnaście, między czternaście a szesnaście voltów i tutaj mamy takie standardowe wejście z bolcem i to można powiedzieć, że chociażby są takie, wiecie, kompresory samochodowe, gdzie będzie można tym wejściem zasilać. Dobra, i z tej strony mamy port input, czyli po prostu ładowanie sprzętu przez kabelek U S B C, który Wam pokazałem tutaj w zestawie. Generalnie urządzenie, no skoro ma U S B, to może służyć właśnie jako powerbank. Możemy ładować tym wszystko, co, co się ładuje przez U S B, czy to nasze smartfony, czy też laptopy, które mogą być ładowane przez U S B C. No szereg kamerki jakieś i tak dalej, szereg urządzeń, głupio tu aż je wymieniać. Natomiast przejdźmy sobie już do samych parametrów. Urządzenie podobno ma w piku aż dwa tysiące <laughs> amperów. Jest to bardzo dużo. Natomiast jego pojemność to szesnaście tysięcy miliamperogodzin, czyli szesnaście amperogodzin. Generalnie jest to podane przy trzy przecinek siedem voltów. No chyba więcej tak naprawdę nam powie wartość pięćdziesiąt dziewięć przecinek dwa watogodziny. Dobra, można to powiedzieć tak, smartfony też mają trzy przecinek siedem voltów baterię, więc jeżeli macie standardową baterię cztery tysiące miliamperogodzin w smartfonie, no to naładujecie cztery razy taki akumulator. Jeżeli macie piątkę, no to naładujecie około trzy razy. Dobra, co mamy dalej? Typ C, czyli wyjście te typu C, input, czyli ładowanie mamy pięciowoltowe trzy ampery lub dziewięciowoltowe dwa ampery. I te U S B dwa, które Wam pokazywałem, jedynka ta mocniejsza jest osiemnastowatowa. Tutaj macie parametry, natomiast dwójka jest pięć woltów, dwa ampery i ten D C port, który Wam pokazywałem, maksymalnie może dać szesnaście przecinek osiem wolta, dziesięć amperów. No ciekawy jestem, jak to zadziała, ponieważ bardzo ciekawą rzeczą jest to, co podaje producent tutaj na opakowaniu.
Ja takiego czegoś nigdy nie testowałem, więc to jest dla mnie nowość, ale zobaczcie. Podobno możemy tym odpalić silniki benzynowe do ośmiu litrów, a diesle do sześciu litrów. No, są to poważne <laughs> deklaracje. Powiem tak, generalnie tak troszeczkę litrażowo pokazywanie to niewiele nam mówi, no bo wiecie, no może być benzyna z jakąś zaawansowaną elektroniką czterolitrowa, która będzie miała potężny akumulator, a może być coś, co tam w ogóle nie ma elektroniki, jest jakiś zwykły akumulator mimo czterolitrowej benzyny, będzie tam akumulator niczym w dieslu jeden sześć tak naprawdę, czy tam w benzynie jeden osiem, cokolwiek. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze tutaj na ten nasz zestaw klem. Tutaj mamy tę całą kostkę, którą podłączamy oczywiście do urządzenia i tutaj mamy takie diody jak rewers, która fajna akurat to jest, bo sygnalizuje nas, nam tutaj odwrotną polaryzację, jak sobie podłączymy plus do minusa, minus do plusa. No wiadomo, nie powinno to się zdarzyć, ale gdzieś tam w pośpiechu, jak chcemy szybko odpalić auto, można się pomylić. Korekt, no to oczywiście dioda, która sygnalizuje, że wszystko poprawne, i przycisk boost. I już wyczytałem sobie w instrukcji, o co chodzi z przyciskiem boost, ponieważ normalnie to w, podpinamy klemy, podpinamy akumulator i za chwilę możemy odpalać auto. Przycisk boost jest do tego, jeżeli akumulator jest totalnym trupem, tak? No tak <laughs> nawet jest napisane w instrukcji, jeżeli to akumulator jest po prostu dead. I wtedy, a zresztą tutaj macie taką też malutką instrukcję. Można sobie zapauzować i zobaczyć, o co chodzi, ale no to jest typowa instrukcja, to będziemy robić na kamerce. Klemy solidne, kable oczywiście krótkie, no ale to jest urządzenie takie, że tak powiem, mobilne, to możemy sobie nawet położyć na akumulator. Tutaj wygląda wszystko ok, ale co się rzuca w oczy, to to, że te krokodylki, te, te jedna i druga strona jest połączona. To jest akurat fajne, bo czasami jak macie problem gdzieś tam, żeby dostać się, złapać dobrze klemę akumulatora, to no, może się zdarzyć, że jedną gdzieś nie zahaczycie, no po prostu one są połączone, więc to jest też na plus. Dobra, słuchajcie, zaczynamy sobie od Seacika. Seacik z poczciwym jeden sześć M P I z grupy Volkswagen. Oczywiście w podtlenku, no bo to jest silnik <laughs> do tego stworzony. Słuchajcie, auto, które jest od ponad roku nieużywane, w zasadzie tylko mój pies nim jeździ, znaczy no pies jeździ, w sensie <laughs> tu jest takie miejsce z tyłu, bo mam dużego psa owczarka niemieckiego długowłosego i on sobie <laughs> nim jeździ do weterynarza i tak dalej. Auto będzie dopiero, że tak powiem, przywrócone do żywych pod koniec roku, więc wtedy będzie też wymieniony akumulator, a tak to stoi, odpala raz na dwa miesiące i akumulator też ogólnie już jest w kiepskim stanie. Czekajcie, postaram sobie tutaj postawić jakoś kamerę. Dobra, udało mi się to jakoś ustawić. Statyw stoi, zobaczmy sobie, ile akumulator ma. No osiem siedemdziesiąt osiem, no to no, no, osiem osiemdziesiąt, coś tam rośnie, bo otworzyłem, wiadomo, drzwi, więc się jakieś tam światełko zapaliło. No ale widać, że to po prostu nie żyje. Ale no, trzeba sobie to odpalić i zobaczyć, jak to się prezentuje. Dobra. Próbujemy. Czy to zagada? Nic. Tam słychać tylko jakieś u i, i na tym jest koniec. Czyli to totalnie nie żyje. Dobra. Wracamy sobie do sprzętu.
Tak jak mówię, to stoi tak od roku. Czekajcie, żeby to stało. Stoi, dobra, git. E, I co? Podłączamy sobie sprzęt. Tutaj już mamy nasz starter. Podłączamy sobie minus. Dobra, i podłączamy sobie plus. Dobra. I słuchajcie, tutaj już jest, e, wyświetla nam, że jest wszystko git, czyli jest correct. No i co, teoretycznie tak naprawdę można odpalać, tak? Bo tutaj się już nic nie włącza. Pokażę Wam tylko, że to jest naładowane oczywiście. Dioda correct przez ten czas zaczęła się świecić na zielono. Siema, tu Krzychu z przyszłości. Od razu Wam zdradzę, że ta próba się nie powiedzie, ponieważ powiedziałem Wam przed chwilą, że dioda świeci się na zielono. Jak widzieliście, ona mruga. Czytałem instrukcję, widocznie <laughs> niedokładnie. Zobaczcie tutaj, nawet na urządzeniu jest napisany punkt szósty. Jeżeli dioda mruga na zielono, trzeba nacisnąć przycisk boost. Akumulator, który miał osiem woltów, jest po prostu no, totalnie rozładowany i tak naprawdę musimy użyć funkcji boost. Ale co dalej się wydarzyło, to już sobie oglądajcie dalej na filmiku. No to co? Próbujemy. Jest luzik, żeby do garażu nie wjechać. Zagada? Nie zagada. A czemu nie zagadał? Tam trzeba coś wcisnąć? Czy co ja tutaj źle zrobiłem? Nie jest korekt. Aha, dobra, bo to jest totalny trup. To chyba trzeba ten boost wcisnąć. Dobra, wcisnąłem boost. E, zaświeciło się korekt na stałe. Bo osiem voltów to już naprawdę mało. Spróbujmy teraz. No i teraz zadziałało. Radyjko się od razu włączyło. No i elegancko, zgaśmy to. I zobaczmy teraz jeszcze jedną rzecz z ciekawości. Odłączmy. O, zobaczcie, od razu zeszło jedno, jedna kreska, a ona może tak naprawdę zaraz wrócić, ponieważ użyliśmy tego trybu boost. No wiecie, gdyby był akumulator tam jedenaście voltów, to boosta nawet pewnie nie trzeba było wciskać. Odłączyliśmy, spróbujmy jeszcze raz. I koniec. I koniec. No dobra, to co? Próbujemy jeszcze raz. To próbujemy raz jeszcze. No chodź tu. Wybaczcie, ale wiadomo, jedną ręką aparat, drugą tutaj walczę. Okej. No tak jak mówiłem, to już wróciło na sto procent, bo to tylko przy agresywnym starcie jest korekt. A słuchajcie, ja teraz już nie będę klikał tego boosta. Czy to ruszy w ten sposób?
No i co? Próbujemy. No i ruszyło. Pierwszy na buście musiało go tam obudzić, że tak powiem. I działa. Pierwsza próba zaliczona. Po tym drugim odpaleniu też tutaj e, nic już nie zeszło. Dobra, słuchajcie, lecimy teraz grubo. E, Jeep X J cztery zero benzynka, chyba najlepszy silnik w tych samochodach. E, projekt mojego kumpla, jak widzicie, no nieskończony niestety. Wygląda jak wygląda, na pewno niedługo będzie bestią, ale stoi tak sobie od czterech lat ze względu, no niestety, na brak czasu. I teraz tak, generalnie akurat kumpel tutaj kupił nowy niedawno akumulator, więc yy, no nie byłoby co testować, ale dorwałem e, po prostu jakiegoś trupa starego. I słuchajcie, no niestety to jest akumulator no, niepasujący do tego auta, ponieważ on ma prawy plus, a w tym Jeepie akurat powinien być, znaczy inaczej, to jest lewy plus, a powinien być prawy. E, więc no, wygląda jak wygląda, <laughs> wiem, że niektórzy się załamią, ale trzyma, jest połączenie. E, zobaczmy sobie, e, jakie jest napięcie. E, poczekajcie, postaram się tylko postawić aparat, żeby mieć obie ręce wolne. Czy mi się to uda? Powinno się udać. Rewelacja, udało się. Dobra, zobaczmy sobie. Akumulator ten ogólnie jest do wymiany, on jest już tylko używany na łodzi do echosondy. E, zasłaniam ręką i jedenaście przecinek piętnaście. Ale zobaczmy sobie, co się wydarzy, jak spróbujemy tą bestię odpalić. Bardzo ciasno, e, sorry, muszę tu uważać, bo jak e, zrobię tu najmniejszą ryskę, to e, kolega zrobi mi większą ryskę, więc e, no, trzeba <laughs> uważać. Też środkiem, czekajcie, muszę tu jakoś wejść. Środkiem się nie przejmujcie, tu w zasadzie środku, środka nie ma. No ale nie o to w tym wszystkim chodzi. Dobra, wczołgałem się. Zobaczmy, co tu się w ogóle dzieje. O, kontrolki są, więc wstępnie nie jest najgorzej. Spróbujmy. No tak, strzały przekaźników typowo na zdechniętym akumulatorze. Dobra, muszę się stąd wyczłapać. O kurczę, nie no, czekajcie, bo ja się nie mieszczę nawet ze statywem. Kadry będziecie mieli tutaj fenomenalne, no ale niestety. Dobra, podłączamy sobie nasz sprzęt. On nie był doładowywany, co prawda on ciągle wyświetla sto procent, ale odpalił już trzykrotnie auto. Znowu sobie to tutaj delikatnie postawimy. Dla bezpieczeństwa. Ok, super, udało się. Dobra, zobaczmy, zobaczymy, co tutaj się wydarzy, czy będzie trzeba użyć boosta, czy jak to będzie wyglądać. Ok, czy ja się tu wepnę? Wepnę się. Muszę się wpiąć. Dobra, tutaj poszło bez problemu. I tu poszło bez problemu. Zobaczcie, na razie mruga. Damy dosłownie kilka chwil, zobaczymy, czy tu będzie wymagany boost, ale raczej tak. Nie pamiętam też, kiedy koleś ostatnio odpalał tego, ten, tego Jeepa.
Dobra, raczej tutaj trzeba wcisnąć boost. Po wciśnięciu tego boosta ma się tam trzydzieści sekund podobno. Klikamy, jest. Jest boost. Niby teraz się powinno w trzydzieści sekund odpalić auto. Nie wiem, czy to jest aż takie kluczowe, czy po prostu zaraz jakiś mikroprocesor odcina to wszystko. O kurde, dobra. No to co, próbujemy. Mamy to. No to co? Elegancko. Teraz coś dla fanów starej, dobrej motoryzacji. Dobra, maszyna zgaszona. E, jako że jest w garażu, to no cztery zero robi tu spustoszenie takie, że <clears throat> jest już lekka zadyma spalinami. Trzeba tutaj drzwi uchylić. cztery zero benzyna, e, chyba nic większego mi się nie uda już na te testy dorwać. cztery zero benzyna na, no, na uszkodzonym już zniszczonym akumulatorze, co tu dużo mówić. E, odpaliła na trybie boost od strzała, bardzo fajnie. Dobra, słuchajcie, e, miały być jeszcze jakieś próby, ale generalnie po tym odpaleniu Jeepa stwierdziłem, że no miałem tam jeszcze jakieś auta ze słabszymi akumulatorami, z, z mniejszymi silnikami, nie ma to sensu. E, chciałem tak naprawdę znaleźć coś większego w dieslu, no niestety nie udało się, ale widać, że urządzenie sobie fajnie e, radzi. Sprawdzimy sobie jeszcze czas ładowania. Udało mi się je rozładować do końca. E, słuchajcie, oprócz odpalenia tego Jeepa, Seat na filmie był odpalony dwa razy, poza kamerą jeszcze raz. E, Naładowałem smartfon, e, ponad tam cztery tysiące miliamperogodzin, akumulator dwa razy do pełna, potem jeszcze gdzieś tam od trzydziestu procent do pełna, kamerkę jakąś sportową, słuchawki do ładowania i podczas, słuchawki do ładowania, słuchawki bezprzewodowe i podczas ładowania jeszcze odpaliłem potem latarkę, żeby to szybciej rozładować. I teraz już oczywiście to zgasło, sama zgasła latarka, zaczęła mrugać ta jedna dioda. Słuchajcie, to obsługuje, jeśli chodzi o ładowanie, tutaj miałem napisane osiemnastowatowe ładowanie. Jeżeli chodzi pięć woltów trzy ampery i dziewięć woltów dwa ampery. Moja ładowarka ma troszeczkę mniejsze parametry. Jest co prawda quick charge, ale ona ma dziewięć woltów jeden przecinek sześćdziesiąt siedem ampera i to jest piętnaście watów. A tutaj możemy osiemnastowatową ładować, czyli moja nie wykorzysta stuprocentowej, znaczy inaczej, nie będzie najszybsza, można będzie to troszeczkę szybciej, ale zobaczymy, ile sobie poradzi z tym, z tym urządzeniem. osiemnasta zero dwa, włączam to do ładowania i powiem Wam, ile wyszło. Dobra, słuchajcie, urządzenie mam naładowane do pełna, musiałem to rozbić na dwa dni, troszeczkę za późno włączyłem ładowanie. Podliczyłem czasy, wyszło mi około sześciu godzin dwudziestu minut. W wyniku tego można było się spodziewać, ponieważ ta ładowarka, którą Wam pokazywałem, ładuje mojego smartfona, który ma około cztery tysiące miliamperów właśnie w godzinę trzydzieści, godzinę czterdzieści, a tu mamy szesnaście tysięcy miliamperów, no więc łatwe do policzenia, że właśnie około tyle to powinno się ładować. Czy to jest długo? Wydaje się, że długo.
Jednak no, z drugiej strony, słuchajcie, gdyby to urządzenie odpaliło auto raz, no to faktycznie może by nie miało to za bardzo sensu. Natomiast według producenta możemy odpalić na jednym ładowaniu nawet trzydzieści pięć razy samochód. Oczywiście to jest na pewno podane w przypadku, kiedy akumulator jest bardzo słabo rozładowany, w sensie no, jest w dobrej kondycji, że wtedy urządzenie tylko tak jakby wspomaga ten rozruch typowo. Jeżeli byśmy używali tej, tego trybu boost, to oczywiście, że dużo razy mniej odpalimy auto, ale i tak widać, że potencjał na spokojnych kilku, kilka odpaleń rozładowanych mocno akumulatorach jest, więc myślę, że nie ma tutaj co się przejmować tym czasem ładowania, tym bardziej, że producent też wspomina tutaj, że takie urządzenie może po naładowaniu wytrzymać nawet pół roku, a po tym pół roku już wypadałoby to naładować. No to jest jakby oczywiste, żeby przedłużyć żywotność takiego sprzętu. Wydaje mi się, że bardzo fajny sprzęt. Jeżeli to możemy kupić za około czterysta pięćset złotych, jest to cena za średniej klasy akumulator do średniej klasy auta, że tak powiem. Oczywiście to w żadnym stopniu nie zastąpi nam akumulatora. Jeżeli mamy padnięty akumulator, to musimy go wymienić, to jest oczywiste. Jednak no, niektórzy z Was mają pewnie auto, które wyjeżdża raz na jakiś czas, więc wtedy takie coś jest naprawdę fajne. W ogóle mieć to w pogotowiu, jeżeli macie więcej samochodów niż jeden, często rodzin już teraz po prostu ma więcej aut tak naprawdę, no i plus to, że może służyć jako powerbank, no, rozszerza zastosowanie takiego sprzętu. Ja jak zwykle chciałem Wam pokazać, jak sprzęt działa na filmie i myślę, że można powiedzieć, że urządzenie naprawdę fajnie się spisywało, szczególnie, że odpaliło Jeepa czterolitrowego bez problemu. Na ten film to będzie wszystko. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.